Kandydaci do Rady Powiatu w Nysie startujący z komitetu senatora Piotra Woźniaka Razem dla Powiatu przedstawili wczoraj elementy programu wyborczego. Dotyczą one między innymi poprawy stanu służby zdrowia, ochrony przyrody i rozbudowy infrastruktury. Z kolei Komitet Wyborczy Wyborców Tak dla gminy Głuchołazy zorganizował dziś wielkanocną akcję charytatywną, której celem było zbieranie środków na rzecz lokalnego zakładu opiekuńczo-leczniczego.
Tragiczne drogi w stanie, są dzisiaj w powiecie nyskim. Chcemy co najmniej pięć milionów złotych rocznie na jedną gminę przeznaczać we współpracy i remoncie dróg na terenie tej gminy. To jest pierwsza sprawa. Do tego pilotażowy w skali kraju program psychiatrii dziecięcej, prewencyjny program. Dzisiaj z tym są olbrzymie problemy. I trzeci pomysł taki flagowy to rozwój funduszu stypendialnego.
Trzeba przede wszystkim wspierać te ośrodki i poradnie psychologiczno-pedagogiczne, które już są. Mam na myśli zwiększenie ilości etatów tych psychologów, tak żeby ta pomoc dla tych, tej młodzieży, która znajduje się w dużym kryzysie psychicznym, żeby odbywała się już na tym najniższym poziomie.
Jeżeli betonujemy miasta, zmniejszając ilość roślin, które produkują tlen, które wychwytują dwutlenek węgla, które obniżają temperaturę, to sami sobie dokładamy do tego wszystkiego.